Siemanko, witam. Dotarły dzisiaj do mnie trzy paczki. W sumie trzy paczki, ale to jest jako jedna paczka. Kolejny taki bonus od firmy Stalflex Polska. Polskie produkty, a nie chińskie produkty opakowane w polską nazwę tylko i wyłącznie. Więc ja to teraz odpakowuję i zobaczymy, co tam mamy. Więc tak, kartonik z kuwetami, kartonik z kuwetami ze szyną mocującą. Tak samo szyna mocująca, kuwety i tutaj tak samo szyna mocująca i kuwety, każde innego rozmiaru. A tutaj mamy profile do tego oto regału. Jak poskręcam, zmontuję, dogram resztę, pokażę, jak to wygląda w całości. Jak widać, na czas transportu wszystko jest ładnie złączone w jedną całość, żeby nic nie latało, żeby ta farba się nie poobijała, nie pośrupała. Także bardzo ładna sprawa. Biorę się za skręcanie. No to regał mam złożony. I teraz zrobimy, e, zrobimy, zrobię próbę wytrzymałości. Wiadomo, że na wszystkie kuwety po kolei nie będę wchodził, ale wejdę chociaż na dolny rząd kuwet i zobaczymy, jak z wytrzymałością tych kuwet. Kuwety dodam, że też są polskie, nie, nie żadne tam jakieś chińskie. Zobaczymy, czy wytrzymią, czy się połamią. Więc uwaga, chwila prawdy, chodzę siedemdziesiąt cztery kilogramy. Stoję, żeby nie było, że się podpieram, stoję na kuwetach. Stabilność tego jest moim zdaniem odpowiednia. Zobaczymy, co się stało z kuwetami na mocowaniu. Na mocowaniu, yy, gdzie się opiera ta blacha, co je dociska, nie ma śladu. Gdyby coś się stało, to na czarnym plastiku automatycznie by było widać białe przebarwienie, że ten plastik się rozciągnął, czy coś takiego. Tutaj tego nie widać, więc, więc nic się złego nie stało. Na drugiej, na drugiej to samo, ani śladu.
No tak wygląda w całej okazałości ten regał. Te kuwety, jak widać, one są w kilku rozmiarach. Cztery rzędy są tej samej wielkości. Potem dwa, trzy rzędy są tej samej. No i na dole dwa są innej wielkości. No i tu jeszcze do tego mam, to mi się też tutaj przyda, a nawet bardzo mi się przyda. Tu w tej części, gdzie, gdzie grzebię z samochodami, na ścianie, gdzieś tutaj, tutaj przykręcę sobie te listwy, jakieś tam blachowkręty, czy jakieś tam końcówki do migomatu, dysze, takie pierdoły, czy taśmy do oklejania. To wszystko będzie gdzie przynajmniej, przynajmniej włożyć, położyć. Nie będzie to tak jak do tej pory gdzieś tam na oknie leżało. Trochę tu, trochę gdzieś tutaj jakieś magnesy, takie pierdoły. Więc o, ta półeczka przynajmniej tutaj jest ta drewniana, wyleci stąd. Ale to, to jak będę miał chwilę na to. Dzisiaj już jest późna godzina. W sumie późna, nie późno, no ale już jestem po pracy, a że ta paczka przyszła, więc stwierdziłem, że złożę ten regał. Zobaczę, jak to wszystko wygląda. Ech. Kuwety. Akurat nie ma producenta, kto to produkuje, ale z informacji, które mam, wiem, że jest to polskie. Są sztywne, nie uginają się tak jak te Chińczyki wszystkie. Profil do mocowania też jest dosyć odpowiedni, a nie jakaś tam kurczę jedyneczka, e, jedyneczka zero pięć blaszka i przede wszystkim wąziutka. Tutaj mamy blachę przez, przez całą kuwetę. Opiera się ona, do góry się zahacza, na dole się opiera. Kiedyś kupiłem takie listwy do kuwet, które tutaj mam. Chińskie kuwetki, chińskie listewki montażowe. O, no nie widać, bo jedną ręką się wszystko, wszystko się, wszystko się skręca, zgina. Jak się mocniej naciśnie, to gdzieś ten plastik, gdzieś ten plastik sobie pęka. No ale co, listwy montażowe właśnie były tylko takie profile, e, takie paski, kurcze, plastikowe. E, jak to przykręciłem, to te kuwety się zamiast wisieć tak prosto, no to one wszystkie się tak pouwieszały i przy niektórych te Te uszy tutaj poodpadały i nic z tego nie było. No a tutaj, jak widać, jest zupełnie inne mocowanie. Tutaj mamy też te haczyki takie, ale tu akurat te haczyki nie jest haczone, tylko jest w ten sposób i pod tą blachę. Nie mam żadnego ciężarka, żeby to obciążyć. O, już wiem. Musicie mi uwierzyć na słowo. Ta kostka, jest to kostka stalowa. Waży, nie wiem, z trzy, może nawet ze cztery kilogramy. Jak nie lepiej, tak na oko. Wagi w rękach nie mam, więc nie wiem. I ona stoi na tym jednym pudełku. I jak widać, to jest pudełko stabilne i wytrzymało. Przede wszystkim wytrzymało, nic się nie połamało. Zaraz wam pokażę, że to jest stalowe, żeby nie było, że położyłem jakiś plastik. Jest to kawał jakiegoś żelastwa. Pełne w środku, tylko jakieś otwory ma ponawiercane, ale ogólnie jest, jest pełne. Spróbuję jedną ręką. No powiem wam, że nawet być może waży z pięć kilogramów. Ciężkie. Dobra, to by było na tyle. Regalik od firmy Stalflex. Także dziękuję firmie. Polecam. Link do tego produktu na pewno będzie pod filmem. Dzięki, pozdrawiam.